Tu nie chodzi o uprawianie polityki, ponieważ Chełm ma specyficzną rolę czy położenie i chodzi tylko o pewną pamięć.
Każda historia jest warta tego, aby o niej wspominać i ta kontrowersyjna i nie.
To jest nasza historia i jeżeli to takie hasło widnieje na naszej koszulce, no to nie powinno być to jakoś, że nam to przeszkadzać, bo to jest nasza historia, ale nie, myślę, że sport nie powinien być mieszany z polityką.
Tu nie chodzi o uprawianie polityki, ponieważ Chełm ma specyficzną rolę czy położenie i chodzi tylko o pewną pamięć. Należy budować, to jest tak jak w sporcie, tak jak gra. Można być pod siatką konkurentami, można się szarpać, ale po meczu można sobie podać rękę, można na przykład pójść przysłowiowo na piwo czy na orężadę i uczyni to drużyna i HKS-u i Barkomu. Problem jest nieco większy, ale po prostu chodzi też o troszeczkę o takie wyeksponowanie. Chełm ma długoletnią tradycję, czy wiekową, na bazie miasta pogranicza. W związku z tym Wołyń, który był częścią kiedyś krainą geograficzną należącą do Polski, ma szczególne znaczenie, ponieważ mieszka tu jeszcze wiele osób i potomków. To jest oddanie pewnego szacunku i przypomnienie.
Właśnie dzielą się te opinie na takie, które krytykują to lub właśnie chwalą w kwestii takiej upamiętniającej historycznej, niż szukanie właśnie sensacji czy polityki.
Ile osób, tyle będzie opinii. Także mamy 30 parę milionów Polaków i będzie pan miał 30 parę milionów opinii.
No, każda historia jest warta tego, aby o niej wspominać i ta kontrowersyjna i nie. Tym bardziej, że no, jest to takie wydarzenie z historii Polski, o którym no, wiele ludzi nie pamięta, bądź, że tak powiem, unika tego tematu. Także myślę, że w pewnym stopniu jest to fajna inicjatywa.
Mogę wypowiedzieć się czysto kibicowsko, nam napis na koszulkach nie przeszkadza w niczym. Jeżeli chodzi o kibiców, jesteśmy, myślę, że w jakiejś tam topce klubów z PlusLigi. W pierwszej lidze, jak żeśmy byli, to byliśmy na pewno w top 1-2.
Teraz myślę, że nie będę wymieniał, które top, ale jesteśmy w top.
Co powiesz na temat tego, że jako klub właśnie z zaplecza PlusLigi, gdzie musieliście przejść tą dość długą drogę, no to gracie dzisiaj z Barkomem Lwów, który tak jakby wszedł sobie drzwiami do PlusLigi.
Dobrze się patrzy na to, że nasz kraj jest otwarty na inne drużyny, ale jest to Liga Polska, polskiej siatkówki, więc zdania mogą być podzielone.
Nie przeszkadza wam to, że drużyna z Ukrainy po prostu od tak weszła drzwiami do najwyższej ligi rozgrywkowej?
Trudno tutaj dyskutować, bo sytuacja, w której Barkom wszedł, była troszeczkę inna i spowodowana czynnikami zupełnie zewnętrznymi, niezależnymi od nas. W związku z tym sport jest sportem, to był ukłon i pewien gest ze strony Polski w stronę Ukrainy. Natomiast my, jak ja sobie przypominam, to nie mogę sobie przypomnieć, żebyśmy na ten temat nawet w klubie kibica dyskutowali. Jest Barkom, jest okej.
Czy z mojej perspektywy, no to na pewno nie jest fair w stosunku do drużyn takich jak nasza drużyna z Chełma, która musiała się wspinać z niższych lig do Plus Ligi. Jest to, uważam, że na pewno w stosunku do drużyn z niższych lig nie fair, ale no nie, kibice o tym nie decydują.